Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Kolejna degustacja. Kiedy zobaczyłem na kanale Tomka Kopyry taki widok, <laughs> czyli porównanie grape ale'ów, chyba tak, tak powinienem stylowo nazwać te piwa, czy też piw z dodatkiem moszczu, no to kurde no, zabrał mi temat, zwłaszcza że leżały dwa miesiące, kurde, jak miesiąc, jak nie dwa w lodówce, czekały grzecznie. No, napisałem do Tomka, <laughs> temat mi zabrałeś. No, kurwa, miałeś miesiąc, jak smaku nie miałem. No w sumie, w sumie racja. Nie, żebym się porównywał, broń Boże. <laughs> Ale tak sobie pomyślałem, skoro piwa już i tak czekają. Nie oglądałem tej recenzji. Jestem ciekaw, yy, czy będziemy mieli podobne odczucia, czy inne, jak już wielki Tomasz to nagrał. No, a z drugiej strony, jak już materiał był przygotowany, znaczy pomysł był gotowy, no to stwierdziłem, a no nie no, no zrobię, no dlaczego nie? Więc, więc zrobię tę recenzję, zwłaszcza że te piwa same się o to proszą, chociaż em, powstawały chyba w nieco różnym czasie. No ale jednak same się o to proszą, bo są ultra do siebie podobne. Już pomijając fakt, że, nie, nie, że niemalże ten sam styl, znaczy trudno mówić o stylu, tak? No to, to jest, jest napisane Grape Berliner, Berliner Weisse, nie Ale, przepraszam, a tutaj jest Sour Grape Ale, no ale generalnie chyba, nie wiem, zaraz przeczytam skład, oczywiście wydaje, wydawać by się mogło, że te piwa powinny być do siebie bardzo podobne. Dobrze, no to przeczytajmy. Zacznę od Pinty, którą kupiłem później. Nie jestem pewien, czy jest później uwarzona, bo data ważności tutaj jest dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, natomiast na Funky Fluid jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Yy, pasteryzowane tutaj pewnie też. Mm. No dobrze, przeczytajmy. Kwas Rho, kooperacyjne piwo stworzone wspólnie z naszymi przyjaciółmi z winnicy Silesian. Kwas Rho to zakwaszane w kotle Sour Ale, fermentowane z trzydziestoma procentami, z trzydziestoprocentowym, to jest napisane trzydzieści, z trzydzieści procent, dodatkiem świeżo wyciśniętego soku z białych winogron odmiany Seyval Blanc i Johanniter. Wydaje mi się, że należało tu napisać trzydziestoprocentowym słowie. Delikatnie chmielone na zimno odmianą Nelson Sauvin, czyli z tego co pamiętam tutaj również, w celu uwydatnienia nut winogronowych i kwiatowych. sześć i pół procent alkoholu, pasteryzowane, niefiltrowane, piętnaście plato. Data ważności dwudziestego pierwszego lipca, jak już powiedziałem, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No piękne, ale ja w ogóle lubię takie etykiety, no takie... W ogóle już sama faktura tej etykiety jest, jest niesamowicie przyjemna. E, tylko że tutaj jest biała, podczas gdy najczęściej te właśnie takie ciekawe faktury są na czarnych etykietach, ale bardzo, bardzo fajnie, bardzo czysto, bardzo świeżo wygląda. To jeżeli chodzi o Pintę, natomiast jeżeli chodzi o Funky Fluid, Sour Grapes Chardonnay, inny szczep, domniemywam. Może najpierw morska opowieść, pamiętajcie Seyvala, Sour Grapes to nasze drugie podejście do Berlinerów z moszczem winnym. Tym razem użyliśmy winogron szczepu Chardonnay, a do chmielenia na zimno Nelson Sauvin.
E, składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, sok z winogron, chmiel, Nelson Sauvin, drożdże, bakterie kwasu mlekowego, Plantarum rhamnosus. Piwo jasne, niefiltrowane, pasteryzowane, jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc wydawać by się mogło, że, yy, że czas podobny. Aha, piętnaście i pół B L G, sześć przecinek cztery alko. Tu było piętnaście B L G, sześć i pół, czyli troszeczkę głębiej odfermentowane. No to jest napisane, zawiera słód jęczmienny, zawiera słód jęczmienny, słód pszeniczny, nie ma pełnego składu. Yy, ale z tego co pamiętam na stronie Pinty można sobie sprawdzić, więc ja pewnie w trakcie trwania premiery uzupełnię tę wiadomość, yy, pisząc na czacie. No cóż, sześć cztery, piętnaście i pół, piętnaście, sześć i pół. Zacznę od Pinty, yy, dlatego że yy, no domniemywam, że będzie bardziej, bardziej odfermentowało, więc być może będzie bardziej, yy, mniej, mniej pełne. No nie, zobaczymy. Aha, tu jest Chardonnay, a tu jest Johanniter i Seyval Blanc, czyli w poprzednim Seyvalu od Funky Fluid był Seyval Blanc. Ja w ogóle winem się generalnie nie zajmuję, nie znam się na winie, ale lubię. Lubię, lubię zwłaszcza białe wino. Bardzo lubię Johannitery, czyli takie no trochę jednak nudne szczepy chyba, tak by winiarze powiedzieli, no bo jednak pijąc, degustując wina, no to tam wydaje mi się, że najmniej się dzieje. Ja właśnie to lubię. <laughs> No, zobaczymy, zobaczymy. Sprawdźmy. O, bardzo przejrzyste. Takie ultra przejrzyste by się chciało powiedzieć, jak się nalewa. Zaraz zobaczymy, jak się naleje. No tak. No nie, jest lekkie zamglenie. Praktycznie brak piany. No taki, takie właśnie białe z białym winem mi się kojarzy. Aczkolwiek no nie wygląda to jakoś powalająco przez ten brak piany. Ja spróbuję jeszcze trochę wymusić. Nie, to nic nie da raczej. No cóż, powąchajmy. Mhm. No jest zdecydowanie, zdecydowanie winogronowe. Ech. Ale wydaje mi się, że Nelson też zrobił tutaj robotę, bo jest taka, takie właśnie winogrona białe owoce odchmielowe, ja czuję. Ech. Mm. Jak dla mnie odrobina takich gruszkowych aromatów. No przyjemnie pachnie. Mm. Zdecydowanie widać, że to piwo ma coś wspólnego z winogronem, z, z, z winogronami, może tak, ale, ale w charakterze takim nie tylko soku, ale właśnie też chmielowym. No dobrze, powtarzam się, spróbujmy. Mhm. No zdecydowanie. Zdecydowanie białe wino, naprawdę. Mm. Kurde. Mm. Winogronowe, dość kwaśne. Nie jest to, ta kwaśność jest na poziomie takim, bym powiedział, co najmniej średnim.
I zdecydowanie nuty, nuty winogron i białego wina. Naprawdę, no. Hybryda. Mm, gdybym zamknął oczy, gdyby to nie było nagazowane, to kurde nie wiem, czy bym się nie pomylił. Czy bym nie strzelał, że to jakieś wino. No. E, oczywiście jest, jest um, taka właśnie nelsonowy, taki nelsonowy, chmielowy posmak. No ale jest, jest bardzo zdecydowane. Jest takie, powiedziałbym, że lekko dostojne przez to, przez, przez tę winną nutę. I szlachetne, bardzo szlachetne. Aczkolwiek takie table, znaczy szlachetne przez to, że, że właśnie białe wino, aczkolwiek takie białe wino raczej z tych takich common table, a nie jakieś, prawda, wyszukane. No, z drugiej strony białe wino to, to nie jest raczej, nie jest podawane przy okazjach, prawda, jakichś bardzo nie wiadomo jak wykwintnych. Tam czerwone wino zwykło się stawiać na stole przy, przy takich nadzwyczajnych okazjach. Mm, przynajmniej w tym środowisku, w którym ja przebywam. Jest okej, aczkolwiek jest też taka nuta, mm, taka goryczka, jakby, jakby lekko, nawet nie odchmielowa, trochę też, ale taka jakby mm, skórkowa, skórek właśnie z winogron. Mhm, takie właśnie trochę wino pomarańczowe mi się kojarzy, <laughs> czyli e, no oczywiście no, to nie, że goryczka w winie pomarańczowym, ale taka, taka odskórkowa goryczka zdecydowanie tutaj jest. No okej. Okay. W porządku, aczkolwiek dość intensywne. No i oczywiście wytrawne, mocno, mocno odfermentowanie też tutaj, e, też tutaj wpływa na to piwo. O, widzę, że to będzie chyba jaśniejsze. Piana zdecydowanie lepsza, mm, aczkolwiek chyba będzie krótkotrwała. E, no jest jaśniejsze. No tak, nie, no jest jaśniejsze. Jest jaśniejsze. Piękna biała piana, dość trwała jednak, ładnie oblepia szkło, drobniusia, jest bardziej zmętnione niż, niż to, aczkolwiek tak już po czasie mm, nie, nie jakoś super bardziej, ale bardziej. Powąchajmy. O, zupełnie inny aromat. Owocowy, bardzo owocowy. Tak, no tutaj jest winny winogronowy, a tu mm, słodszy przede wszystkim. I taki... To już nie jest tak, nie są tak oczywiste te winogrona. Dla mnie takie, że mnie się to kojarzy trochę z żelkami, trochę z landrynkami jakimiś owocowymi, jasnymi. Jest brzoskwinia, bardzo dużo brzoskwini. No tak. Eee, czy winogrona? No też są, ale to, to piwo jest dość takie oczywiste, a tutaj w aromacie przynajmniej jest naprawdę, tu się dzieje w aromacie więcej. Ale też słodziej jest. Mhm, tak. Brzoskwinia, nawet lekkie nuty mango, winogrona, trochę słodkich jabłek. Bardzo ładnie pachnie. Spróbujmy.
Mm. Mm. Słodsze. sześć i pół z piętnastki, sześć cztery z piętnastki i pół. Różnica niby niewielka, ale jednak słodsze. Mm. Jak dla mnie trochę za słodkie. Zdecydowanie mniej winne, bym powiedział. Mniej, mniej jednowymiarowe też przez to, ale bardziej owocowe. Mm. Lekko jakby... A teraz trzeci łyk i na aftertaste zdecydowanie znowu winne. Takie... O tak, ale przy tym piwie mógłbym się pomylić, gdyby nie było nagazowane. Mhm, naprawdę, tu jest bardzo, bardzo... A tutaj już z kolei ta słodycz i taki charakter zdecydowanie bardziej piwny. No tak, no tak. Jest, że tylko Nelson Sauvin. Kurde, gdybym nie wiedział, obstawiałbym, że jeszcze jakiś Amerykaniec tutaj został użyty. Znaczy, chociaż Nelson, no ale tu z kolei nie dał. Też potrafi dawać takie, no nie tylko winogrona, ale też właśnie jakieś brzoskwinie, gruszki. Jest zdecydowanie słodziej. I no wiadomo, jest pełniejsze, to widać też po parametrach. Mm. Moim zdaniem jest trochę mniej szlachetne, trochę bardziej ordynarne. Złe słowo, ordynarne. Bardziej wyraziste, mm, ale jest, no, no tutaj zostawia po prostu w, na aftertaste też zdecydowanie taką właśnie też um, go, odskórkową goryczkę. Mm. No słuchajcie, no... Mnie bardziej podchodzi kwas Rho, dlatego że jest bardziej wytrawny i może mniej się dzieje, może jest bardziej jednowymiarowy, ale jednak szlachetny i taki no winny. Moszczowy, ale też właśnie w kierunku wina. Natomiast tutaj już jest, tutaj już się dzieje dużo więcej. Jest też słodziej, jak już powiedziałem. No, oba piwa naprawdę, naprawdę solidne. Zdecydowanie, zdecydowanie yy, no, stylowe. Natomiast ja, ja bym wybrał jednak chyba kwas Rho z uwagi na, yy, na większą wytrawność, tak jak powiedziałem, i yy, charakter taki właśnie bardziej szlachetny. Ale reasumując, oba piwa naprawdę, naprawdę fajne. No cóż, czy bym szedł w tym kierunku? Pewnie nie. Pewnie to nie będzie jakiś trend w krafcie, myślę. Ale od czasu do czasu te piwa, mm, takie piwo na pewno warto wypić. Co więcej, już z kolei jak to mi bardziej smakuje w tej chwili, to większy potencjał do leżakowania w beczce ma moim zdaniem to piwo. W jakiejś właśnie beczce po białym winie. Mm.
Albo nawet może po czerwonym. To, to tutaj mogłoby się, mogłoby się moim zdaniem więcej zadziać. No cóż, za chwilę sobie obejrzę recenzję Tomka, zobaczymy, <laughs> czy się zgadzamy. Tymczasem dajcie znać, czy piliście w komentarzu, czy, czy, czy macie podobne odczucia, czy generalnie to wasza, wasza bajka, czy nie. No i cóż, tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.